Równouprawnienie kobiet znalazło się w Niemczech na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną. W Zwickau na światłach sygnalizacyjnych widnieje figurka dziewczynki. Do tej pory na całym świecie na tym szkiełku sygnalizacji świetlnej figurowała postać w spodniach, czyli był to osobnik najprawdopodobniej płci męskiej. No i kobiety złapane na przechodzeniu jezdni na czerwonym się tłumaczyły policjantowi, że myślały, iż czerwone światło dotyczy tylko mężczyzn, bo na szkiełku widniała właśnie figurka mężczyzny. Teraz już nie będzie takich tłumaczeń. Mężczyźni nie będą w podobny sposób się wymigiwać, że teraz czerwone dotyczy tylko pań, bo są przyzwyczajeni, że kobiety mówią im, co mają robić. Równouprawnienie na sygnalizacji świetlnej to dobry kierunek rozwoju ruchu drogowego, ale jak równość, to równość. Na szkiełku powinny też pojawić się inne grupy do tej pory dyskryminowane. Inteligenci, emeryci renciści, figurki dwóch chłopców, a także dwóch dziewcząt. Również przedstawiciele wszystkich ras, niektórzy w okularach. Bo do tej pory reprezentowani są Indianie i Marsjanie, czerwone i zielone. Rasa żółta jest reprezentowana w sygnalizacji świetlnej, ale tak bezpostaciowo. Powinni się pojawić konkretnie chłopczyk żółty, dziewczynka żółta, a także dziewczynka i chłopczyk czarni, taki na przykład murzynek bomba. I wszystkie te grupy do tej pory dyskryminowane bez względu na kolor reprezentowałyby światło zielone, czyli robiłyby pozytywne wrażenie, a za światło czerwone, czyli zakazu, robiłby biały mężczyzna w spodniach. A żeby zachowana została pełna równość, wszystkie światła na skrzyżowaniu powinny się świecić jednocześnie i naraz. Niech nas zobaczą.